Życie bywa czasami totalnie nieprzewidywalne. Ja to wiem i wie to też Rob Dickinson, który przed chwilą przemawiał, stoi tutaj i podpisuje teraz karteczki, daje autografy. Rob jest głównym prowodyrem naszego dzisiejszego spotkania. Facet, który grał całe lata w kapeli rockowej, który przemierzał świat jako muzyk, jako rocker, jako rock'n'rollowiec, wpadł na pomysł w Los Angeles, żeby kupić stare Porsche i sobie je dopasować do swojego własnego gustu. Rock'n'rollowcy mogą wszystko, mają niczym nieograniczoną wyobraźnię, więc Rob skorzystał z tego skrzętnie. Kupił stary samochód, ja o nim opowiem, bo to jest tamten, ale na razie się skupię na tym. Ta historia jest fenomenalna i fascynująca, dlatego że udowadnia, że życie jest od tego, żeby z niego korzystać, a marzenia trzeba przekuwać w cele i te cele trzeba realizować. Jak sam powiedział, w życiu nie przypuszczałby, że jego pasja, jego hobby, śmiganie po południowej Kalifornii dostosowaną do swojego gustu, chłodzoną powietrzem 911 stanie się jego sposobem na życie. Dzisiaj Rob zatrudnia prawie 700 osób i w Kalifornii, i w Wielkiej Brytanii. Ma przedstawicielstwa w Australii, w Japonii i jako rock'n'rollowy śpiewak swoją firmę nazwał Singer. Singer, które przerabia Porsche 911. Żeby stać się klientem Roba, musisz mieć Porsche z lat 60., 70., 80. Najważniejsze jest to, żeby silnik był chłodzony powietrzem. To jest warunek. Nieważne, w jakim stanie jest ten samochód, nieważne, w jakim jest kolorze, nieważne, czy go lubisz, czy nie. Jeżeli masz taki samochód i powierzysz go firmie Singer, może to auto zostać przeobrażone wedle twojego indywidualnego gustu. Taka przeróbka trwa kilka miesięcy, nawet czasami prawie rok, ale Rob powiedział, że ten rok może być najprzyjemniejszym rokiem w twoim życiu, bo będziesz zaopiekowany przez inżynierów, designerów, super fachowców, super ludzi, którzy dostosują twój samochód do twoich najbardziej wysublimowanych gustów. Rob powiedział, nasza lista wyposażenia samochodów nie jest nieskończona. Ona jest skończona, ale jest tak bogata, że zadowoli właściwie każdego. I teraz zobaczcie, klasyczny przykład starego, chłodzonego powietrzem Porsche 911. Co tutaj zostało z seryjnego samochodu? No cóż, prawie nic. Oczywiście jest to tajemnica konstrukcyjna, inżynierska. Wyobraźcie sobie teraz, że te samochody są bardzo mocno odelżane, że ta konstrukcja jest robiona zupełnie od nowa, że silniki tutaj mają przynajmniej te 400 kilkadziesiąt koni, tam w wersji turbo ma 510 koni, ta wolnossąca ma tych koni troszkę mniej, ale to są bardzo szybkie urządzenia, które nadają się i do przemierzania świata w bardzo kulturalnych i oryginalnych warunkach, ale także do przejażdżek po torze wyścigowym. Wszystko konstruowane jest pod opieką najlepszych fachowców. Ostatnio silniki turbo chłodzone powietrzem Rob powierza firmie Cosworth, brytyjska firma Cosworth, która silniki rozwija od wielu, wielu lat. Ma przecież partnerstwo i z zespołami rajdowymi, z zespołami WRC, z zespołami Formuły 1 i również Cosworth do tych Porszaków te chłodzone powietrzem silniki jest w stanie wymyśleć, zaprojektować i zorganizować. Tutaj 4-litrowy, 6-cylindrowy bokser, ale zobaczcie, jakie tutaj są te detale. Niby to patrzysz na ten samochód i pierwsze twoje wrażenie jest jakie? No Porsche 911, ot po prostu. Ale jeżeli przyjrzysz się każdemu z tych detali, które tutaj są, jest to po prostu kompletnie coś innego. Ten samochód, no, w detalach nie przypomina seryjnej 911 nawet w 1% i to jest w nim chyba najbardziej fascynujące. Chodźcie do wnętrza, ja przejdę tu, wy tam. Hasło firmy Singer to jest Everything is important, czyli wszystko jest istotne, wszystko jest ważne. Tutaj nie ma elementu, który byłby przypadkowy. Czasami w naszych codziennych samochodach takie elementy się zdarzają, czasami takich elementów w samochodzie jest nawet większość, bo celem tego samochodu jest czysta użyteczność i funkcjonalność. 911 przerobione przez Singera no, stają się jednostkowym, unikalnym dziełem sztuki. My dzisiaj możemy ten samochód podziwiać w Warszawie, bo dzisiaj w Warszawie Singer ma tutaj oficjalne przedstawicielstwo i takich transakcji można dokonać. Czyli najpierw z pomocą oczywiście ekspertów Singera można taki samochód znaleźć, mówię o seryjnej 911 chłodzonej powietrzem, można taki samochód zawieźć do fabryki i można na bieżąco brać udział w konstruowaniu i projektowaniu swojego własnego samochodu. Oczywiście część elementów seryjnych, że tak przyklęknę tutaj, no jak w kościole normalnie, część elementów oczywiście jest seryjnych, ale część jest niezwykle wysublimowanych. Zobaczcie, że to jest tapicerka w strukturze takiej maty, jakby Hindus miał zaraz na niej usiąść i sobie na niej siedzieć. Każdy element jest ręcznie wykonany, każdy element jest dopieszczony. Ten samochód ma po pierwsze śmigać, a po drugie ma dawać ci radość z połykania każdego kilometra. To jest chyba w tych samochodach najistotniejsze. Zobaczcie, jest możliwość dołożenia tutaj czteropunktowych pasów bezpieczeństwa. One tam wystają z tylnej kanapy, czyli bardzo dużo komfortu, bardzo dużo luksusu w tych samochodach, choć nie młodych, ale jednocześnie bardzo dużo sportu. Te auta mają specjalnie komponowane po nowemu zawieszenia, mają specjalnie komponowane skrzynie biegów. Tutaj właściwie nie ma nic takiego, co by odpowiadało jeden do jednego seryjnej 911. Luknijmy teraz na turbinę. Od tego się właściwie wszystko zaczęło. To takim samochodem Rob podróżował sobie po Kalifornii, on go dostosował do swoich upodobań, to był ten pierwszy egzemplarz Porsche 911 Turbo zaadaptowany przez, jeszcze nie firmę Singer, ale przez Roba Dickinsona. Symboliczne, uwaga, 510 koni i 600 newtów w aucie, które waży 1300 kg. Czyli z jednej strony te samochody mają wyglądać, z drugiej zaś mają dawać naprawdę zwierzęcą przyjemność z jazdy. Zwracam uwagę na Przekonstruowanie odrobiny tego silnika, na zmiany w układzie dolotowym, zmiany w tych silnikach turbo, również w konstrukcji i usytuowaniu tego wiatraka, żeby to chłodzenie było jeszcze bardziej wydajne, ponieważ moce, które tutaj drzemią, są odpowiednio większe. Ale ja tak przyglądam się i naprawdę można te samochody rozbierać na czynniki pierwsze. Stańcie tam teraz i pokażcie szerokość tego nadkola względem mojej facjaty. No, mi się wydaje, że ja mam wielki łeb, ale przy tych nadkolach mój łeb się robi niczym główka pasikonika, taki niewielki, bo te poszerzenia, te wszystkie kształty, które są nadane, to jest... Wiecie doskonale, że ja nie jestem ogólnie zwolennikiem jako takiego tuningu samochodowego, ale tego naprawdę nie można nazwać tuningiem. To jest rekonstrukcja, przeobrażenie samochodu, czyli rozebranie go do elementów pierwotnych, do czynników pierwszych i stworzenie z tego zupełnie, ale to zupełnie kompletnie nowej konstrukcji. No, rzućcie okiem na to wnętrze tej turbiny, na zestawienie kolorystyczne, na tę ciepłą koniakową skórę, która tutaj jest, na to drewienko. Nie wszystko musi być karbonem, nie wszystko musi być rajdem albo wyścigiem w życiu. Czasami też w takim samochodzie można po prostu sobie usiąść i odetchnąć. Co pozostaje? Pozostaje charakter silnika sześciocylindrowego, uturbionego boksera, w tym wypadku uturbionego, bo nie tylko uturbione motory Singer adaptuje do tych samochodów, ale jednocześnie zobaczcie na te przepiękne nawiązanie do lat 70. Jakbyśmy znaleźli się teraz w południowej Kalifornii w 72, 78 roku, wsiadamy do takiego samochodu i czujemy, że żyjemy. Nasz każdy oddech, nasza każda minuta spędzona w takim samochodzie przywodzi na myśl najpiękniejsze chwile, jakie możemy sobie w życiu wyobrazić. Wydaje się, że Porsche to perfekcja, że 911 to jest nieco zrąbany niemiecki samochód, bo przecież balans tego samochodu, jego sylwetka, jego w sumie nieużyteczność są osobliwe, ale okazuje się, że i taką fabrykę, i również i tak perfekcyjny samochód można nieco poprawić, czego dobitnym dowodem jest właśnie brytyjski Singer. Wow!